Dzień dobry Państwu, Paweł Czyż, radny Rady Powiatu w Gołdapi. Proszę Państwa, zachęcam, aby 1 czerwca oddać swój głos na doktora Karola Nawrockiego. To jedyny kandydat, który w czasie pobytu w Gołdapi 8 lutego zadeklarował pomoc mieszkańcom naszego powiatu w postaci wsparcia wysiłków na rzecz reaktywacji linii kolejowej nr 41 Gołdap-Olecko. Warto to docenić. 1 czerwca ja zagłosuję na doktora Karola Nawrockiego. Dzień dobry panie doktorze, Paweł Czyż, radny Rady Powiatu w Gołdapi. Witam pana w Gołdapi. Mam proste pytanie. Pierwsze co takie, bo wspomniał pan o komunikacji. Czy możemy liczyć w razie pańskiego sukcesu na deklarację, iż wesprze pan działania samorządu w sprawie reaktywacji linii kolejowej Gołdap-Olecko, to jest numer 41 tej linii kolejowej, to jest bardzo ważny problem tutaj społecznie. I druga kwestia, rząd obecny tutaj zamierza mieszkańców uszczęśliwić powołaniem Parku Narodowego Puszczy Romnickiej w gminie Dubeninki. Kiedyś była koncepcja unijna na ugorowanie, teraz chce się poszerzać tereny specjalnie chronione. To będzie bardzo trudny czas dla rolników, szczególnie z gminy Dubeninki. Czy tu również możemy liczyć na pańskie wsparcie oraz... Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie radny. Jeśli chodzi oczywiście o infrastrukturę kolejową i połączenie, o którym pan radny mówi, to ja państwu odpowiem na to pytanie w sposób ogólny, uprzedzając, że oczywiście możecie na mnie liczyć, ale z czego to wynika? Wynika to z tego, że w latach 2015-2023 rządy Zjednoczonej Prawicy, jak państwo wiecie, o tym wspominałem w swoim wystąpieniu, zainwestowały setki milionów złotych, nawet miliardy złotych właśnie w tego typu inwestycje. Byliśmy na dobrej drodze do tego, aby skomunikować całą Polskę, aby rozwijać Polskę lokalną, Polskę powiatową i to się skończyło i słyszę to, ja odwiedzam 120 powiat. 120 powiat. I w jakim powiecie nie jestem, słyszę, pieniądze były, a ich nie ma, projekty były, Fundusz Rozwoju Dróg, Program Inwestycji Strategicznych, inwestycja w szpitale powiatowe, a teraz nie wiemy, nie ma konkursów, nie wiemy, co się zdarzy. Dlatego moją pierwszą inicjatywą ustawodawczą będzie inicjatywa odnosząca się do przyszłości Polski, a więc powrót do obywatelskiego projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego i w tej samej inicjatywie będzie wielki renesans i powrót do tych wszystkich funduszy i środków finansowych, które były właśnie na takie połączenia kolejowe, jak na połączenie Gołdap Gołda-Polecko, drodzy Państwo. Więc w sposób pośredni odpowiadam Panu, że będę wspierał ten rodzaj strategii rozwijania państwa polskiego i w tej strategii mieści się oczywiście to połączenie kolejowe, no bo to jest rzecz, jak czytałem jadąc do Państwa te opracowania, że naprawdę niektórzy 30, pani mi poprawi, że 60, od 30 do 60 kilometrów trzeba pokonać, żeby w XXI wieku móc skorzystać z połączenia kolejowego. No to chyba wszyscy w ogóle jesteśmy zawstydzeni i w Warszawie, i tu u państwa, że jak to jest możliwe. No, powinny być na to środki finansowe. Jestem w Świeciu w województwie kujawsko-pomorskim, mam też nie problemy z połączeniami kolejowymi i tak dalej. Byliśmy na dobrej drodze przez te 8 lat, mówię jako państwo polskie byliśmy, bo ja przecież w rządzie polskim nie byłem, aby to wszystko wyrównać. Centralny Port Komunikacyjny miał być tą kolejną szansą, która daje nam możliwość rozwijania tych aspiracji, a teraz pieniędzy nie ma. Nie ma i nie będzie, ale jak wygram wybory prezydenckie, to będą, więc nie ma, a będą. Co do parku nie odpowiem w sposób szczegółowy, to jest kwestia, która jest dla państwa ważna. Natomiast jak słyszę, że niektóre rozwiązania... Ja jestem wielkim zwolennikiem ochrony środowiska, pewnie jak wszyscy państwo, ale jak słyszę, że jakieś rozwiązania ekologiczno-ekoterrorystyczne wchodzą siłą rozpędu w polskie gospodarstwa rolne, że stawia się wiatraki tam, gdzie rolnicy tego nie chcą. Niech odnawialne źródła energii się rozwijają, tak, ale tam musi być konsensus społeczny. No to nie może się rozwijać kosztem polskiego gospodarstwa rolniczego, nie pytając rolnika, albo kosztem, tak jak na Lubelszczyźnie, pola bitewnego, bitwy pod Komarowem, czy pięknych krajobrazów Polski. Ja jestem wielkim zwolennikiem ochrony środowiska, a wielkim przeciwnikiem terroryzmu ekologicznego. O, tak odpowiem.